Dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie ponownie na moim kanale. Ja mam na imię Magda i jestem stylistką, a to jest kanał, na którym dowiesz się, jak wyglądać stylowo, dokonując tylko i wyłącznie rozsądnych i przemyślanych zakupów. I dzisiaj przygotowałam dla Was odcinek o propozycji mojej szafy kapsułowej na trwającą już wiosnę. Będzie to takie subiektywne gdzieś tam moje zestawienie, natomiast myślę, że wiele z Was będzie mogło wyciągnąć z tego jakąś inspirację dla siebie. Pokażę Wam różne stylizacje, natomiast omówimy też poszczególne elementy, które według mnie właśnie są ważne, żeby je wziąć pod uwagę właśnie w budowaniu takiej przemyślanej i spójnej, też zarazem oczywiście praktycznej szafy. Jest to dla mnie bardzo ważny aspekt, ale zanim to, dajcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie, a my przechodzimy prosto do tematyki dzisiejszego filmu. Zapraszam Was serdecznie. Jak widzicie po mojej ekspozycji tutaj na wieszaku, moja szafa w tym sezonie jest oparta na takich jasnych barwach. Mój typ kolorystyczny to jest zgaszone lato, a właśnie te kolory, które gdzieś tam dla siebie wybrałam, dobrze do niego pasują i też dobrze się w nich czuję. Nie mam za bardzo ochoty ostatnio na jakieś takie ciężkie kolory, czy nawet na czerń. Tej czerni jest w mojej szafie stosunkowo mało. Ciągnie mnie właśnie do takich fajnych, jasnych, wiosennych barw. Na przykład pistacja też mi się bardzo podoba. Lubię właśnie takie różne brudnawe, rozmyte pastele, ale to jest właśnie coś, co do mnie też pasuje. Także wszystko się tutaj gdzieś tam ze sobą zazębia. Fajnie jest to wziąć pod uwagę właśnie przy budowaniu naszej szafy, no bo wiecie, będziemy wtedy mieli w niej tylko rzeczy, które gdzieś tam do nas pasują i nie będziemy mieli takiego uczucia po założeniu jakiejś, nie wiem, bluzki, że coś jest nie tak, że jakoś w niej niekorzystnie wyglądamy, bo właśnie często kolor ma na to wpływ, ale to gdzieś tam tylko tak słowem wstępu. Mamy tutaj również kilka takich kategorii, które w moim odczuciu właśnie warto wziąć pod uwagę, budując taką szafę, nazwijmy to kapsułową. Między innymi oczywiście bardzo ważne są basiki, czyli rzeczy, które zakładamy po prostu bezpośrednio gdzieś tam na ciało, bluzki, topy, t-shirty, właśnie tego typu rzeczy. I powiem Wam, że ja osobiście za takimi stricte zwykłymi t-shirtami, wiecie, krótki rękawek i dekolt na przykład pod szyję, jakoś nie przepadam. Próbowałam kilka razy właśnie takiego fasonu gdzieś tam u siebie i nie do końca mi się to sprawdzało, po prostu nie mam jakoś ochoty nigdy tego nosić. Wolę rzeczy, które są na przykład albo z głębszym dekoltem, albo na ramionczkach, albo właśnie tak jak tutaj z długim rękawem i na takie właśnie dopasowane bluzki, topy. Fajnie też się nakłada różnego rodzaju okrycia wierzchnie. Wszystko tutaj właśnie ładnie do tego pasuje. Natomiast w ogóle, jeżeli interesuje Was taki stricte temat basiców i tego, jak dobierać je właśnie do swojej szafy, żeby nam jak najlepiej odpowiadały, żeby nam też pasowały właśnie do reszty gdzieś tam naszych rzeczy, żeby, wiecie, nie, nie trzeba było za wiele kombinować, tylko założymy i będzie nam to pasowało do wszystkiego, to przygotowałam dla Was dedykowany film właśnie o tych basicach, który pojawił się na kanale tydzień temu. Także tutaj Wam zostawię odnośnik, możecie sobie też do niego gdzieś tam przy okazji zajrzeć, albo teraz, albo po obejrzeniu tego filmu. No i właśnie ja do swojej szafy wybrałam kilka takich basiców, które gdzieś tam ją fajnie uzupełniają i jest to takie białe body. Potem mamy jeszcze niebieski golfik, czyli właśnie kolor, który gdzieś tam bardzo ostatnio lubię, i granatową bluzkę właśnie taką na jedno ramię. To też jest coś właśnie takie, takiego bardzo ciekawego, co ostatnio wpadło do mojej szafy, a bardzo mi się właśnie też spodobało, bo jest to coś ciekawego. I oprócz tego właśnie mamy tu jeszcze taki t-shircik. Mówiłam niby, że nie lubię, natomiast to jest taki dopasowany właśnie t-shirt, który bardziej mi służy, wiecie, do tego, żeby go zakładać pod spód, na przykład pod bluzę, pod sweter, aniżeli stricte do noszenia go tak, wiecie, solo. Więc to jeszcze jest tutaj coś takiego. Takie rzeczy też właśnie się mi często y, przydają. I mamy też tutaj właśnie jeden y, taki sweterek y, z golfem właśnie w kolorze fioletowym. Jak również tutaj znajduje się y, bluza właśnie również fioletowa, tylko taka już ciemniejsza i o oversize'owym kroju. I właśnie y, jeżeli mam taką oversize'ową bluzę, tak jeszcze na wstępie Wam powiem, Boże, ja będę tutaj gadać i gadać, to lubię właśnie pod nią mieć coś jeszcze pod spodem. Nigdy nie zakładam ani bluz, ani swetrów tak bezpośrednio na ciało albo na biustonosz, tylko muszę mieć pod nią jakąś bluzkę. I właśnie tak pod spód najlepiej sprawdzają się rzeczy dopasowane, więc to również tutaj z tego wynika. I następna kategoria, która znalazła się gdzieś tam w mojej tegorocznej szafie, to są doły i głównie postawiłam w tym sezonie na dżinsy. Jakoś to jest coś, co właśnie gdzieś tam najbardziej mi w duszy gra, na co najbardziej mam ochotę. Mój styl jest taki bardziej casualowy, ja nie jestem jakaś taka stricte elegancka. Próbowałam bawić się właśnie w taki stricte klasyczny styl, natomiast nie jest to coś, co do końca mi leży. Ja wolę taki, wiecie, casual, z nutką jakiegoś trendu, z nutką może jakiegoś takiego sportu, czy czegoś takiego po prostu przełamanego jakby. Ciężko mi to do końca określić, więc właśnie te dżinsy bardzo fajnie mi leżą. Na przykład cygaretki to nie jest do końca coś, co ja czuję, więc takich spodni w ogóle u siebie nie mam. Natomiast marzą mi się jeszcze takie, wiecie, spodnie o kroju full length, takie po prostu opadające na buty, takie właśnie szerokie, jakieś garniturowe, więc możliwe, że się coś takiego zaopatrzę. Natomiast jeżeli chodzi o dżinsy, jakie w tym sezonie się właśnie u mnie znalazły, to są takie boyfriendy, które wyciągnęłam teraz na wiosnę. W zimę jest mi w nich trochę za zimno, więc sobie po prostu czekały na cieplejszą porę, bo też są za krótkie. One właśnie najlepiej wyglądają z odkrytą kostką. I potem mamy właśnie jeszcze jedne boyfriendy, tylko że w kolorze białym, który właśnie też fajnie wygląda gdzieś tam w białym total looku. Bardzo właśnie też lubię takie zestawienia jak, wiecie, total looki albo w ogóle połączenia właśnie tego samego koloru w kilku elementach.
I mamy tutaj jeszcze zwykłe rurki, czyli fason, do którego wróciłam znowu ostatnio. To jest coś takiego właśnie, że raz na jakiś czas mi się te rurki przypominają i sobie do nich wracam, bo znowu jest mi w nich naprawdę bardzo, bardzo komfortowo. Są dla mnie naprawdę takim bardzo uniwersalnym elementem, który zawsze do wszystkiego mogę założyć i mi pasuje, a że nie są one żadnego, wiecie, twardego jeansu, nie są jakieś nadmiernie obcisłe, to właśnie jest mi w nich naprawdę bardzo wygodnie. A dalej taka już trochę wariacja, to są dżinsy, które są takie właśnie przydługie, z wysokim stanem i mają takie właśnie rozcięcia na samym dole i przy płaskich butach trochę się po tej ziemi flogają, czyli taki bardziej trendowy element. Natomiast właśnie jeszcze wśród moich dołów znalazła się taka oto spódnica w grochy midi, o dziwo u mnie, tak, bo ja właśnie po midi rzadko sięgam, natomiast jej kolorystyka, dorwałam tę spódnicę w lumpeksie. Zresztą, jeżeli, jeżeli jesteście ciekawi moich ostatnich właśnie zakupów, to zapraszam Was również do, do dedykowanego filmu, który niedawno powstał, również tutaj w kartach Wam się wyświetli. Trafiłam taką spódnicę w lumpeksie, która gdzieś tam kolorystycznie z moją szafą idealnie współgra i jestem w stanie mimo tego kobiecego takiego vibe'u ją tak wystylizować, że mi to gdzieś tam odpowiada, więc ona również w tej właśnie mojej kapsule tutaj się znajduje. Dalsza kategoria to oczywiście są okrycia wierzchnie, które wiosną są gdzieś tam bardzo ważne i je właśnie fajnie jest sobie dopasować, nie dość, że do pogody, bo ta wiosenna pogoda jest taka właśnie zmienna, raz jest cieplej, raz zimniej, więc fajnie mieć właśnie jakieś różne po prostu alternatywy, które możemy sobie gdzieś tam ze sobą yy, tak zamieniać. To jeszcze właśnie warto wziąć pod uwagę to, żeby one były dopasowane do naszego typu kolorystycznego i właśnie do reszty rzeczy. No bo kiedy założymy sobie takie okrycie wierzchnie, na przykład kiedy jest to płaszcz, no to on gra po prostu główną rolę, no bo jest na wierzchu, zajmuje dużą powierzchnię i jest po prostu widoczny jako pierwszy, więc fajnie jest postawić na dobry kolor i też oczywiście na dobrą jakość, żeby było widać, że ten nasz po prostu płaszcz, który tworzy naszą stylizację, jest dobrej jakości. I ja tutaj mam kilka takich elementów. Pokażę Wam jeszcze, mimo dziwnej takiej, może nietypowej pory, taką właśnie kurtkę zimową, którą też jest moim nowym właśnie nabytkiem. Natomiast jeszcze wieczorami, kiedy chodzę z psem, to naprawdę bywa mega, mega chłodno, więc nadal ją zakładam, bo na kurtkę wiosenną jeszcze tymi właśnie wieczorami jest trochę za chłodno i właśnie ona jest w takim rewelacyjnym, zgaszonym, śliwkowym kolorze, który mi się niesamowicie podoba. Podczas poszukiwań takiej kurtki wyświetlały mi się same czarne albo jakieś kremowe, coś takiego. Nie mówię, że to jest złe, natomiast właśnie chciałam jakiś fajny, wyjątkowy kolor typu niebieski, różowy albo fiolet i właśnie znalazłam tą, a jest, jest rewelacyjna i właśnie do moich tutaj rzeczy mi też bardzo pasuje. W ciągu dnia może jest trochę za ciepło już w niej, ale mówię, wieczorami jak najbardziej właśnie się tutaj jeszcze przydaje.
Dalej mamy, słuchajcie, trencz, który jest moim nabytkiem z zeszłego sezonu, z Reserved, właśnie z kolekcji wiosennej. Natomiast tak jak mówię, z zeszłego roku, więc to absolutnie nie jest tak, że musimy kupować nowe te elementy kapsuły co roku. Tutaj u mnie wiele tych właśnie ubrań jest z poprzednich lat, bo właśnie kiedy zainwestujemy sobie w fajny, ponadczasowy fason i w dobrą jakość, to te rzeczy oczywiście starczą nam na lata, a właśnie o to też nam oczywiście chodzi w budowaniu takiej spójnej garderoby, czego Was właśnie tutaj na moim kanale uczę. To jest taki niebieski, też rewelacyjny trend, który mi się niesamowicie podoba. I w zeszłym roku pamiętam, że jakoś nie mogłam się zdecydować i raz go zamówiłam, potem zwróciłam, a potem znowu <laughs> zamówiłam, bo jakoś nie byłam przekonana, ale jest po prostu przepiękny i naprawdę go uwielbiam i bardzo się cieszę, że w końcu nastała taka ciepła, piękna pogoda, że będzie można właśnie go nosić. Jest taki też trochę oversize'owy, bardzo mi odpowiada, bo takich stricte dopasowanych, krótkich trenczyków nie lubię. Wolę coś takiego bardziej modowego. On taki jest i też fajnie wygląda w połączeniu z różnego rodzaju butami. A jeżeli mamy taki, wiecie, trencz bardzo klasyczny i dopasowany, no to on będzie nam pasował tylko do jakichś takich, nie wiem, eleganckich butów czy coś, a ten tutaj właśnie mogę połączyć naprawdę na bardzo wiele różnych sposobów, między innymi z dresem, ze sportowymi butami bardzo dobrze y, wygląda. To jest coś, co ja lubię, żeby łączyć taki właśnie bardziej elegancki lub trendowy element, na przykład ze sportowymi butami lub z kowbojkami, żeby móc gdzieś tam na różne sposoby sobie to y, tutaj nosić. A dalej mamy, słuchajcie, dwa elementy z jeansu, czyli taką krótką kurtkę, którą sobie w ogóle sama gdzieś tam przerobiłam, bo ona była takiej normalnej długości, ale właśnie takie krótkie mi się podobały, więc po prostu sobie ją uciachałam. Zamiast, wiecie, kupować w Zarze jakąś za sto pięćdziesiąt złotych, to tą kupiłam w lumpeksie chyba za piątaka i po prostu sobie ją gdzieś tam stuningowałam pod siebie. I drugi element to jest właśnie taka oversize'owa koszula jeansowa, która też gdzieś tam właśnie z drugiej ręki pochodzi. W lumpeksach jest takich rzeczy naprawdę mnóstwo, także w ogóle nawet w tym wypadku nie brałabym absolutnie pod uwagę kupowania nowych, tylko szukałabym albo na Vinted, albo właśnie w lumpeksach, jeżeli lubicie chodzić. I to jest koszula męska w jakimś dużym rozmiarze, nie wiem jaki konkretnie on tutaj jest, ale na pewno jakieś dwa iks el czy coś takiego. Taka właśnie oversize'owa, którą sobie możemy, wiecie, narzucić na wszystko, co mamy na sobie i jest nam mega komfortowo i też mamy taki fajny właśnie stylowy, luźny vibe. Bardzo właśnie tą koszulę lubię, a ją już mam w szafie no dobre, dobrych właśnie kilka sezonów, więc to jest kolejny dowód na to, że wcale nie trzeba kupować co sezon nowych rzeczy. Mam tutaj też taką ramoneskę, też właśnie z zeszłego sezonu, kupioną na Vinted, taką kremową. Ona też właśnie ma taki bardziej oversize'owy krój, czyli coś, co bardzo lubię. I właśnie ma takie tutaj jakby charakterystyczne te ramiona, jakby trochę w stylu lat osiemdziesiątych.
Marynarki też się w tej w mojej szafie tutaj jakieś dwie znalazły. Ja bardzo marynarki lubię, więc tutaj też mamy właśnie dwie takie opcje. Jedna oversize'owa, granatowa, a druga krótka, skórzana. Taka właśnie marynarka też może być bardzo fajnym zastępstwem za ramoneskę. Jeżeli na przykład nie lubicie lub nie macie, to gdzieś tam się można też za taką właśnie skórzaną marynarką rozejrzeć. Ja mam akurat taką krótką, ona była długa, natomiast moja serdeczna koleżanka Weronika mi ją po prostu tutaj skróciła, stuningowała yy, mi ją i teraz właśnie mam taką trochę bardziej fashion, tą marynarkę, którą bardzo lubię i taka właśnie krótka długość też świetnie wygląda do spodni z wysokim stanem, co też potem zobaczycie tutaj na dodatkowych ujęciach, jak będę Wam robić stylizację. W takiej szafie oczywiście mogą też się znaleźć koszule. Ja gdzieś tam jakieś, jakieś w mojej szafie mam i na pewno gdzieś tam co jakiś czas wpadną. Natomiast tutaj stricte ich nie brałam, bo to jest taki element, można powiedzieć, dodatkowy. Nie jest to dla mnie żaden basic, bo sięgam po nie tylko czasami, ale oczywiście jeżeli dla Was jest, to jak najbardziej można sobie co, tutaj coś takiego dołączyć, albo dopasowane, albo jakieś może jedwabne. To też jest właśnie rewelacyjna opcja, albo bardziej oversize'owe, w zależności od tego, co lubicie, ale myślę, że właśnie do, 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 ale myślę, że do takiej propozycji, jaką tutaj Wam prezentuję, też by się fajnie fasowały. I w mojej tutaj szafie również znalazła się jedna sukienka, którą też już kilkukrotnie Wam na kanale pokazywałam, ale jestem nią absolutnie zauroczona, więc na pewno jeszcze kilka razy ją zobaczycie. Jest to taka właśnie sukienka trochę boho, długości, no można powiedzieć mini, i właśnie taka jasno, jasnozielona, zgaszono-zielona w takie dmuchawce, która też mi tutaj fajnie pasuje do tego trencza, do tej ramoneski, do kurtki jeansowej sobie gdzieś tam mogę ją nosić, więc też jest rewelacyjna i właśnie ona też jest jakby na tyle uniwersalna, że spokojnie do rajstop i do botek również mogę sobie ją założyć, kiedy jest trochę chłodniej. Z ubrań to by było tak naprawdę na tyle. Teraz sobie przejdziemy do dodatków, które gdzieś tam do mojej szafy właśnie w tym wiosennym sezonie wleciały. I po pierwsze oczywiście będą to buty, czyli coś, co chyba większość kobiet po prostu lubi najbardziej. I w moim przypadku znalazły się oczywiście w szafie białe trampki, czyli taki mój po prostu must have. Od wielu, wielu lat takie właśnie buty noszę. Jest to naprawdę coś, bez czego sobie mojej szafy nie wyobrażam tak naprawdę w każdym dowolnym sezonie, bo praktycznie przez cały okrągły rok właśnie takie buty noszę. I w tym wypadku mam tutaj trampki marki Veja, czyli coś, w co właśnie zainwestowałam w jakoś w zeszłym roku już. To było takie właśnie moje butowe marzenie i wybrałam dla siebie wersję białą z fioletowymi elementami. Jeszcze wtedy nie miałam takiej obsesji na punkcie tego fioletu, ale teraz się bardzo się cieszę, że właśnie taką opcję wybrałam, bo ten fiolet mi naprawdę bardzo tutaj do tej pozostałej... Pozo <laughs> Boże, nie mogę się wysłowić, bo ten fiolet mi właśnie do tych pozostałych elementów szafy naprawdę bardzo pasuje i w ogóle bardzo te buty lubię i mogę je Wam naprawdę z czystym sumieniem polecić, tym bardziej, że jest to marka też bardzo zrównoważona. Poczytajcie sobie na stronie, z czego oni produkują te buty.
Pod tym względem również jest to rewelacyjna opcja, bo jakby mniej odpadów dla naszego środowiska. Natomiast mają one dosyć takie twarde to tworzywo. Nie mówię, że są niewygodne, bo ich wygodę oceniłabym tak osiem na dziesięć. Fajnie się gdzieś tam rozchodziły, natomiast na samym początku, kiedy je zamówiłam, to po prostu tutaj te języki jakby trochę mi się wrzynały, wiecie, tutaj w, w łydkę, więc musiałam jakiś tam czas poświęcić na to, żeby je rozchodzić, natomiast w tym momencie naprawdę rewelacja i też trzymają mi się po prostu bardzo dobrze. Myślę, że naprawdę długie lata będę w nich chodzić, bo mam już, mam je już jakoś około roku chyba, no tak z osiem miesięcy to na pewno już w mojej szafie są, a chodziłam w nich i na jesieni, i w zimę i naprawdę są bardzo, bardzo spoko i fajnie mi tutaj pasują. Niedawno też mi właśnie wleciały do szafy takie espadrylki, trampko, espadryle jakby. Też są fajne, właśnie no mają taki bardziej letni vibe, no bo tamte są takie, wiecie, skórzane, więc trochę takie jakby cięższe, a te są takie właśnie stricte, właśnie letnie przez ten espadrylowy akcent i między innymi do tej spódnicy bardzo fajnie wyglądają, albo tak jak nawet teraz mam biały top, dżinsy i właśnie te buty, to też nadaje takiego bardziej letniego y, charakteru, tylko właśnie one są materiałowe, nie skórzane, więc to jest tutaj ta różnica. A dalej mam oczywiście jeszcze kowbojki, czyli coś po prostu, co też po prostu uwielbiam naprawdę. To są buty, które się w mojej szafie po prostu muszą znajdować, bo uwielbiam ten ich właśnie taki fajny, modowy, wiecie, taki charakterny charakter, <laughs> tak bym to określiła, bo nie mam tutaj akurat innego słowa w zanadrzu. Naprawdę jest to coś, co uwielbiam, co może na pierwszy rzut oka do tej szafy nie pasuje, natomiast jak zobaczycie stylizację, to sami się przekonacie, że naprawdę jest to coś fajnego, co też po prostu to wszystko tutaj jakby przełamuje. Niby jest to ciężki element, ale na przykład do takich sukienek lekkich czy do trencza, ja właśnie lubię takimi ciężkimi butami tutaj to przełamywać. Mam też drugą parę starych już moich kowbojek, tylko czarnych, krótkich, które mam w szafie chyba czwarty rok, trzeci albo czwarty rok i też zainwestowałam w nie sporo kasy, bo dałam chyba pięć stów za te buty, ale chodzę w nich, tak jak właśnie mówię, już naprawdę długo i trzymają się cały czas świetnie. Także właśnie jeżeli chodzi o obuwie, to bardzo Wam polecam poczekać sobie dłużej, uzbierać sobie te kilka stówek więcej i naprawdę zainwestować w coś porządnego, zamiast kupować, wiecie, jakieś buty w sieciówkach, na przykład, nie wiem, po sto czy po osiemdziesiąt złotych, no bo one zazwyczaj nie są jakiejś, wiecie, górnolotnej jakości, a to jakoś naprawdę potem nam po prostu się odpłaci przez to, że możemy się tymi rzeczami naprawdę bardzo długo cieszyć, a jak coś, wiecie, uwielbiamy, no to fajnie jest, żeby ta rzecz służyła nam po prostu jak najdłużej.
No i ostatnia kategoria, która nam tutaj została, to są torebki, czyli jak nadal poruszamy się w tej tematyce dodatków. I ja tutaj mam trzy takie elementy, które właśnie w tej szafie mi się bardzo mocno tutaj sprawdzają. I po pierwsze jest to taka mała torebka przez ramię. Ja akurat kupiłam tutaj z Lasockiego i ona ma taki właśnie szaro-beżowy kolor, taki można powiedzieć odcień taupe, coś takiego. Ma taki właśnie gruby, szeroki pasek, co ja też bardzo lubię, bo ma to też taki właśnie, nie to, że jest wygodne, bo nam się nigdzie nie wrzyna, to też ma taki fajny, stylowy charakter. Po prostu gdzieś tam ten klimat mi odpowiada. I w tym samym kolorze, z tej samej skóry mam też plecak z Lasockiego. To obie, obie te rzeczy są cały czas dostępne, bo to są nowe nabytki. Ostatnio właśnie się w to zaopatrzyłam. Już mi od dawna chodził po głowie właśnie taki skórzany plecak, bo nigdy czegoś takiego nie miałam. A na przykład kiedy, wiecie, chodzę z psem na spacery i chcę mieć wolne ręce, czy gdzieś tam podróżuję, to właśnie takie coś myślę, że rewelacyjnie mi się sprawdzi. Już go nosiłam i naprawdę jest mega fajny, a też to jest rzecz, do której jestem w stanie dużo więcej napakować niż, wiecie, do takiej małej gdzieś tam codziennej torebeczki. A jak czasem potrzeba zabrać, wiecie, jakąś butelkę wody czy coś, to właśnie też jest super opcja. Ewentualnie właśnie jeszcze mam mojego shopera, też w boskim niebieskim kolorze. Jego akurat dorwałam w Vintage Shopie w zeszłym roku. On w ogóle jest dwustronny, na tą różową stronę też mogę sobie go wywracać. Natomiast nie, nie robię tego zazwyczaj, bo ta niebieska tutaj wersja mi bardzo, bardzo odpowiada i też uwielbiam właśnie to, jak on mi tutaj do tej szafy fajnie pasuje, do tego niebieskiego trencza wygląda rewelacyjnie, do tej fioletowej kurtki też jest super w ogóle. Lubię bardzo to, że właśnie ten szoper jest w takim kolorze, a nie na przykład czarny, tak jak zazwyczaj właśnie takie torby yy, są <laughs> w takich ciemnych kolorach i to jest marka Tous. Może gdzieś Wam się uda coś takiego wygrzebać jeszcze w internetach, a jak nie z tej marki, to może z innej sobie coś znajdziecie. Polecam Wam właśnie też kombinować z tymi dodatkami. Właśnie możemy sobie do tej swojej szafy coś takiego, wiecie, bardziej ciekawego czasami wrzucić, aniżeli takie, wiecie, zwykłe czarne torebki czy coś. Natomiast mam też, słuchajcie, w szafie torebkę różową, w takim kolorze właśnie jak środek tej i ona też mi rewelacyjnie urozmaita stylizację, bo wystarczy, że na przykład mam na sobie dżinsy, jakiś top, tak jak ten, narzucę na to, nie wiem, kurtkę czy marynarkę i taką różową torebkę i mamy zarąbisty właśnie taki kolorystyczny akcent, czyli coś, co też y, bardzo, bardzo lubię. Temat garderoby kapsułowej to jest coś, co bardzo, bardzo mnie cieszy i interesuje, więc cieszę się, że mogłam nagrać dla Was kolejny taki odcinek. Zawsze, kiedy nadchodzi gdzieś tam nowy sezon wiosenny lub jesienny, bo zazwyczaj właśnie wtedy Ma to miejsce, to palę się, żeby taki właśnie odcinek dla Was nagrać, bo tą tematykę uwielbiam i w ogóle zawsze, kiedy kupuję coś dla siebie lub komuś coś doradzam, to właśnie sprawdzam, czy będzie pasowało do reszty szafy. W ten sposób właśnie najlepiej się gdzieś tam tą szafę buduje, żeby była, wiecie, spójna, przemyślana i żeby te elementy nawzajem ze sobą gdzieś tam współgrały. To jest po prostu naprawdę najlepsza opcja i serdecznie Wam zawsze właśnie polecam, jeżeli sobie coś kupujecie, to sprawdzić, przemyśleć sobie kolorystykę i właśnie to fason, czy będzie Wam pasował do reszty szafy, bo dzięki temu będziecie mieli takie właśnie fajne, spójne zestawienia, dzięki którym będziecie mogli sobie stworzyć mnóstwo różnorodnych zestawów na wszelkie możliwe okazje. Czekam też na Wasze komentarze. Jestem bardzo ciekawa, które stylizacje albo które rzeczy tutaj z pokazanych przeze mnie najbardziej Wam się podobały. Piszcie też, jakie u Was w tym sezonie barwy goszczą w wiosennej szafie. Jestem bardzo ciekawa. Was też zapraszam na mój Instagram, bo tam też się staram właśnie pokazywać Wam bardziej na co dzień takie jakieś tam codzienne outfity czy inspiracje, więc odsyłam Wam Was tam również do obserwowania. Także mi pozostało już tylko się z Wami pożegnać. Jeżeli jeszcze nie, zasu- nie zasubskrybowaliście, a podobał Wam się odcinek, to zróbcie to teraz, będzie mi bardzo, bardzo miło, a my widzimy się już bardzo, bardzo niedługo w kolejnych filmach. Do zobaczenia. Pa, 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 pa.